W górę. Jeśli się okaże, że po prostu nie, jakby to nie działa, to sobie obgadamy razem i spróbujemy sobie pomóc. Rozumiecie? W takim bardziej atmosferze nie przedstawienia, tylko takiego, co teraz robiliśmy, co ja jeszcze wymyślę. Moja piątka, kto Florencję miał? To jest wasze. Jest tu kilka egzemplarzy, więc się podzielcie, żeby ten. Kto miał e, tych chodzących... E, Czy na przykład inne osoby mogą e, jakby, na przykład jedna osoba czyta, a reszta osób na przykład e, coś robi obok, albo siedzi, albo coś okazuje, albo coś się rusza, nie? Wchodzi, wychodzi, czy coś takiego. To jest, e, gdzieś macie więcej tych marionetek, czy tylko macie tyle tekstów, bo było mało?
Ja mam. Ja mam dużo jeszcze.
A.
Chciałem dać.
Tak, okej. Doprawdy nie wiem, jak się tu, jak tu chwilę dobić. Tu pewnie chodzi o to, że no po prostu jak spędzić ten czas, nie? Czyli ją zabić nudę. Nudy mnie biorą najszczersze. Co by, na, co by tu na to, proszę pani, zrobić, czy pisać prozę, czy wiersze? Ja bym to zrobiła nawet ironicznie, że on tak, e, wiesz, siedzi na przykład na środku i mówi, no i co zrobić z tym czasem, nie? Jakby tak tłumacząc na nasze, nie? Co zrobić z tym tym? No już nie wiem, czy pisać coś, czy nie pisać. Pisać proza, czy wiersze? I ktoś tam, proza, proza, nie, nie, wiersze, moim zdaniem wiersze. Wiesz, że jakby <laughs> rozumiecie, o co chodzi, że, że ten, i właściwie do każdej rzeczy można, czy nic nie pisać, tylko w słońca blasku siąść, czytać romans ciekawy, co pisał Potop na ziareneczkach pas, pra, piasku pewnie dla ludzkiej zabawy. O, Potop, Potop, Potop był super. Pot, ja bym napisał Potop, nie? Że wiecie, że on tak po prostu, że jest taka grupa jego koleżków, nie? Z którymi on gada i mówi, co robimy, co robimy, piszemy coś, jakiś wiersz. Wiesz co, A coś wam się spodobało takiego, że wam pasuje? Arab wam się spodobał, dobra. A ten fragment o Arabie?
A właśnie,
Dasz mi jeden, jeden fragment, to ja sobie wezmę tutaj. Nie wiem, bo to moje, ale chciałam uprzejmie zapytać. O fabrykantach wam się podoba, tak? I o Arabie. No to na przykład można by albo połączyć dwa fragmenty, które, rozumiecie, przerwę zrobić i połączyć, albo wybrać tak, żeby pasowały. Poczekaj. Ruchy dwa.
To teraz jest szalone, ale że wy wszyscy jesteście w tej stacji NASA. Wiecie, widzieliście kiedyś stację NASA? Tam jest milion osób, które tam, okej, dobra, podajemy tutaj ten.
Tak, tak.
Podłączcie tutaj, Houston, nadaje, nadaje, nagrywacie to, nagrywacie to. Jakbyśmy to, to w ogóle byśmy mieli w ogóle Norwida fruwającego w kosmosie. Dzięki, dzięki, dziewczyny.
No,
Dobra, okej.
Cały ten tekst.
To niesamowite, że wszyscy są zawsze przygotowani, po czym siedzą w komórkach przez dwadzieścia minut, zanim wystąpią, po czym idą na scenę i tak, o Jezu, co robimy? A ty co robisz? Ej, bo ja tu stoję, no jakby... Okej. Koniec krytyki.
Już?
Tak.
E, muszę dziś pójść do pani ba- baronowej, która przyjmuje bardzo pięknie. Siedząc na kanapce atłasowej, cóż, powiem jej, zwierciadło pęknie. Kandelabry się skrzywią na realizm i wymalowane papugi na platformie jak długi. Z dzioba na dziób zawołają socjalizm.
Okej. <laughs> Okay. Nie wiem, gdzie zacząć. E, dobra, widowni, wy zacznijcie. Co widzicie? Poza tym, że cztery dziewczyny siedzą na scenie, stoją na scenie.
Baronowa, która siedzi na fotelu.
Ale czy widzicie panią baronową, czy widzicie kogoś, kto siedzi na krześle?
Baron.
A czym jest różnica? Moja koleżanka siedzi na krześle, a moja koleżanka udaje, że jest baronową.
Muszę tak.
Żadna. Kto powiedział żadna? Znajdę cię. Okay. Jest panią baronową, czyli ma jakąś suknię?
Piękną.
Jest bogata?
Tak.
Ma dużo pieniędzy? Zakłada nogę na nogę w dziewiętnastym wieku? Okej. Czyli po prostu e, pani baronowa. Siedzisz, nie tak? Jesteś panią baronową. To jest twój zamek, to jest twój pałac. Jakby zaprosiłaś najfajniejszych ludzi w całej Florencji. Jakby jest super. Tak? Widzicie teraz bardziej panią baronową?
Tak.
Rozumiecie? Jakby... Okej, to jest mój pałac, to jest ci ludzie, to jest czterech służących, to jest moja kuchnia, a to są stajenni. To jest twój świat. Jesteś panią baronową.